To, co łączy świat z posoborowiem, to jest grzech. I Wojtyłę czytać na ten sposób, to co się tam wokół niego dzieje, że jest to zemsta piekła i ludzi piekielnych za niewierność Chrystusowi, jak się miało czelność wziąć urząd papieski. Te wszystkie tam apele tego Ordo Iuris i tak dalej są głodne kawałki. Nie wolno stawiać człowieka na równi z rzeczywistością papieża. Jak najbardziej trzeba wywyższać. Rzecz jest, że najpierw, żeby wywyższać, trzeba, trzeba na prawdziwy sposób zbadać dorobek, czyli określić konkretnie skutki pontyfikatu. Skutki pontyfikatu Wojtyły dla Polski są zgubne. Są zgubne, to co wczoraj mówiłem. Gdyby Wojtyła był, był, był arcybiskupem Lefebvre, dzisiaj byśmy no, mogli być w jakiś sposób spokojni o, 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 o przekaz wiary w Polsce. Młodzi ludzie mieliby punkt odniesienia. Natomiast te głodne kawałki jakichś tam światowych dni do tego Wojtyłowego ględzenia, do tych spędów ludzi i tak dalej, proszę bardzo, przechodzi jak sen. I zostaje zemsta ludzi bezbożnych, Żydów będzie dokładnie i ma, masonów na, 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 no co powiesz, na drugim bezbożniku. No tak nam się nie jawił, ale, ale, ale inaczej się tego życia nie da czytać. Dramat człowieka, więc, więc na sposób takiego Brenola, że tak nazwę, tego pana, który budzi odrazę, można też być, łażąc w białej sutannie. I możemy Bogu dziękować, że obecny tam ten lokator w Rzymie Franciszek, no to bardziej nam przypomina takiego właśnie tutaj tego beznadziejnego człowieka niż, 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 niż Wojtyła, ale, ale w zasadzie o to samo szło, o niewierność wierze katolickiej, wierze naszych ojców w kulcie, w doktrynie moralności. Przychodząc tutaj, zaświadczamy odważnie, za czym się opowiadamy. Oddajcie katolikom kościoły budowane dla składania świętszych ofiar mszy świętej w rycie rzymskim, nie dla nowej uczty, bo jesteście tam okupantami, złodziejami. Pana Boga okradacie z Bożej chwały. Nie godzi się. My na to mówimy nie. Jest nas mało i co z tego? Pan Bóg nasze wołanie słyszy. Niech Pan Bóg czcigodnym, wiernym błogosławi. Jest niedziela.